Cześć, jestem Agro Adam i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I od razu wam informuję, czemu mam dwieście tysięcy na koncie. A, a bo tak, bo w poprzednim odcinku sialiśmy sobie tutaj słonecznik. No i wykosiłem ten słonecznik poza odcinkiem, tą, tą soję też tutaj wykosiłem. I zasiałem to na nowo, żeby była akcja z tym, z, z tym słonecznikiem. I zarobiłem razem <clears throat> sto dziesięć tysięcy, a dzisiaj żniwa soi. Jeszcze można powiedzieć, że nowym kombajnem. Tutaj żniwa soi, bo dawno żniw, tak w sensie, że je, jako ja, że koszę, to dawno takich żniw zwykłych nie było. To słonecznika to były dwa odcinki temu chyba. Jaka jest ogólnie teraz cena za soję? Bardzo dobra. Tylko gdzie to trzeba jechać? Tutaj? No tutaj. A ja tu już widzę, że tutaj wapno jest wymagane teraz, więc trzeba będzie zrobić. Ale myślę, że to wapno zrobimy w następnym odcinku. W następnym odcinku też będzie jedna rzecz. Taka nawet dobra. Znaczy dla mnie, dla mnie dobra. Ale to zobaczycie w następnym, w następnym odcinku. A dzisiaj żniwa soi. Koszę to całe pole teraz na odcinku, znaczy całe na pewno, całe na pewno skoszę, ale nie ja, pracownik na przykład dokończy. Ale trzeba kosić szybko, bo tu zapowiadają deszcz. Jest tu gdzieś pogoda? Jakaś? Nie. Mogę wam pokazać, o tyle mam przegranych na razie, bo tutaj godzin. Ale że to wymaga wapno teraz, kurde. No, trzeba będzie się wziąć za wapno. Też pewnie po słoneczniku teraz orka mi może wyskoczyć. W ogóle ja mam to włączone, czekajcie, o, o włączone, włączone mam to, to mam opcję, włączone mam orkę, więc powinno coś, coś być, że na przykład wymagane jest coś do zaorania, a tu patrzcie, a tu nie ma nic do zaorania na całej mapie, tylko tu i tu, no tak to nie ma nic.
Teraz jadę tutaj, a potem już będę od pierwszego przejazdu do drugiego, a od drugiego do trzeciego, od trzeciego do pierwszego. No wiecie, jak. A ja wam powiem, że to dobrze sypie, bo ja zrobiłem, można powiedzieć, że na dwa przejazdy mam trzydzieści procent. No, więc idzie, idzie dobrze. <clears throat> Ale powiem wam, że podoba mi się ten, ten masajek. Na początku chciałem kupić, to wam powiem, nie to, tego John Deere'a, ale uznałem, że będzie za duży. I najwyżej jak tego, jak masajek mi się znudzi, to najwyżej kupię tego John Deere'a, ale masajka nie sprzedam, bo masajkiem będzie robił pracownik, a ja będę robił John Deere'em. Ale dopiero co kupiłem masajkę, więc jeszcze nie ma co mówić o nowym kombajnie. A w ogóle zaraz wam powiem, ile konie mają procent już tego. <clears throat> Tutaj o pięćdziesiąt pięć procent. Więc zaraz znowu sobie sprzedamy konie. Znaczy zaraz, no za jakieś dwa, dwa, trzy odcinki. Wiem, że tak szybko trochę te konie sprzedaję i kupuję. No ale no ja tu y, często poza odcinkami gram, na przykład zbieram soję, żeby, żeby nie było, że, że oszukuję. Mam tu tego moda easy do wel... no coś tam, coś tam. Ale ja tu nie dodaję sobie, o tak jak tutaj to można, albo pieniędzy sobie nie dodaję, na przykład wpiszę o coś takiego, no nie dodaję sobie. Tylko ja tu głównie chudy, o chudy mi chodzi, a innego moda nie mam na chudy. Więc tak to, więc tak to jest. Więc ja tu sobie żadnych pieniędzy nie dodaję. Broń Boże. <clears throat> Ale coś czuję, jak teraz sprzedam te konie, to ja zarobię około czterysta tysięcy, tak? Tak. No, plus minus jakieś tam dopłaty i, yy, i tak dalej. No to liczmy te trzysta dziewięćdziesiąt pięć. To za trzysta dziewięćdziesiąt pięć hmm, można pole, jakiś ciągnik. Ale nie, my już tu nie będziemy planować.
<clears throat> A zresztą, jeżeli chodzi o ciągnik i maszyny inne, to w, w następnym odcinku z tej serii wszystko się dowiecie. Jaki będzie to ciągnik, kiedy będzie kupowany i jakie maszyny będą kupowane do niego. Wezmę to na raz. O, raczej nie. Tak? No tutaj będę musiał odbić troszeczkę. Chociaż, chociaż. Na razie biorę. Dobra, tutaj się ja cofnę. I teraz może to na raz wezmę. Choć, no znowu muszę cofnąć. Ale wezmę to na raz. Już to czuję, że wezmę. W ogóle jeszcze jestem chory. Nos mam zatkany, gardło mnie boli, gardło mnie boli. Jeśli tutaj wystawię, bo osiemdziesiąt procent już. Już? No już osiemdziesiąt procent. No, nawet dobrze to soja sypie. Jeszcze sobie dzisiaj pojedziemy na tamto pole, na jedenastkę. A słonecznik to zajmiemy się w następnym odcinku, tylko ja tego kosić już nie będę, bo ja już pokazywałem to. Pracownik będzie teraz kosił ten słonecznik. Ja sobie skoszę to. Bo tam widać, że jakieś pozostałości małe zostały, ale to bardzo małe, więc się wracać nie będziemy. Kurde, ja się boję, że ja nie zdążę przed tym deszczem. Znaczy i tak będę musiał pewnie czas przewinąć. Dobrze, że mam tutaj... Zapisywanie, zapisywanie. Dobrze, że mam tutaj, yy, że usychanie roślin wyłączone. Bo tak jak będzie deszcz, to będę musiał czas przyspieszyć, żeby deszcz minął, bo w deszczu kosić nie można. W dwudziestej dwójce i w dwudziestej piątce chyba można kosić w deszczu, ale redukuje to bardzo yy, plonu, plony, więc bardzo małe jest plonu wtedy. Ale da się, a w dziewiętnastce się nie da.
Jak będzie tak dziewięćdziesiąt sześć procent, to ja zatrudnię tutaj pracownika i pobiegnę po New Hollanda, żeby nie tracić czasu. <coughs> Kurde, przepraszam. <coughs> O, co ja się mam z tym gardłem. Dobra, jedź tutaj. A ja biorę New Hollanda, podjeżdżam tam. Chodź tu, chodź tu. Stój, stój. Wsypiemy się tutaj i poczekamy, poczekamy. A ja wam powiem, że ten siewnik, który już mam, powoli mogę już narzekać, bo troszeczkę, no jeździ te piętnaście na godzinę, ale troszeczkę mała pojemność jest w nim. Wolno się nim sieje. No więc spodziewajcie się na dniach może jakiegoś nowego siewnika. Tutaj na tej serii. Dobra, jedziemy dalej. Teraz znowu zrobię to, jak tutaj robiłem, tylko troszeczkę inaczej, bo tylko jeden raz tak przez środek tutaj pojadę. Tutaj. A tutaj pracownik, pracownika zatrudnię na chwilę. Już Hollanda ustawię tam, na tamtym polu, żeby czasu nie tracić. A też teraz na dziewiętnastce. Chociaż w sumie nie. A nie, dobra. Teraz na dziewiętnastce będzie połowa pola zasiana w, w trawie. Bo chcę sianokosy zrobić. Bo tu już konie powoli siana nie mają. Może, jakie, może jakąś podmiankę się zrobi w sianokosach. W sensie chodzi mi o maszynę. A myślę, że nie. Myślę, że najpierw to trzeba kupić jakąś prasę.
Ta przyczepa jeszcze, co, co ją wypożyczałem yy, po, w drugim chyba odcinku, to ona jeszcze u mnie jest. Ja wam pokażę. Widzicie? szesnaście dni ona u mnie jest. Kurde. Ale tam słoma jest w niej. No tu <clears throat> sąsiad zebrał rzepak już. Hmm. Tak sobie myślę, że przydałaby się jakaś nowa wiata na te maszyny. Bo jak, do, bo jak dojdą jakieś yy, prasa, jakaś przyczepa samozbierająca na te bele, to gdzie ja to zmieszczę? A poza tym kosiarka, prząsa, czyli zgrabiarka pod chmurką stoją wszyscy, wszyscy, więc trzeba będzie jakąś wiatkę postawić. I można, i może nawet w następnym odcinku postawimy. Albo w następnym odcinku, albo jak będą sianokosy jakieś. Tu jeszcze nie, nie licząc tego przejazdu, to dwa przejazdy. I tam zajeżdżamy. Tam <clears throat> sobie pracownika zatrudnię. Bo ja tutaj wjadę, nawóz sypnę na to ściernisko. Bo tutaj teraz będę do połowy tą trawę siał. Czy tak mniej więcej do połowy jeszcze zobaczę, dokąd będę siał. Bo na pewno nie całe pole, bo tyle, aż tyle to mi nie jest potrzebne tego siana. Ale tu jeszcze z, z tej soi to jeszcze z pięćdziesiąt pięć procent może będzie kombajnu. Ale wątpię. Ale no, zobaczymy.
Albo wiecie co? Ja jednak nawozu teraz się sypnę, bo wtedy nawóz pójdzie pod, pod trawę. A ja trawy nie chcę nawozić, bo zmarnuje mi się po pierwsze nawóz, a po drugie aż tak dużo tej trawy nie chcę. Znaczy tego siana. Więc nie będę, więc nie dam nawozu teraz. No i raczej pięćdziesiąt pięć procent będzie. I tu już jest pięćdziesiąt dwa. Zanim dojdzie do końca, to może nawet sześćdziesiąt będzie. Nie wiem, nie wiem, czas pokaże. Trochę odbić trzeba. A w ogóle chodzi mi po głowie jakaś akcja z ziemniakami albo burakami. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Żeby zrobić jakąś akcję ziemniaki i buraki. Znaczy albo ziemniaki, albo buraki. By tam sadzarkę, bo silnik do buraków mam, by trzeba było tylko kombajn wypożyczyć, a do ziemniaków to sadzarkę wypożyczyć i kombajn wypożyczyć. I uwaga, będzie sześćdziesiąt procent? Będzie, już jest. <clears throat> Teraz idziemy tam. I dobra, ja, ja zatrudniam tutaj pracownika. Ej. No dobra. Są jakieś fajne kontrakty? No to nie, to nie, to nie, nie. Dobra, nie ma nic. No po co w sumie ja, ten, ja tego panda wziąłem? Dobra. Jak tam sytuacja u koni?
No owsa im nie sypnę, bo nie mam czym. Ale wodę i słomę mogę im dać. <clears throat> Widzicie, tutaj ta przyczepa stoi. Tam jeszcze słoma na niej jest. No jak sobie koniki chodzą pięknie. Dobra, jedziemy uzupełnić bombeczkę. A w ogóle poza odcinkiem sobie naprawiłem tego Fendta. Bo już, o kurde, bo już wymagał tego. W słonecznikach nie jeździmy, nie jeździmy. Możliwe, że sprzedaż tego słonecznika zobaczycie w następnym odcinku nawet. Bo ja to sobie skoszę poza odcinkiem. Znaczy połowę skoszę poza odcinkiem, tam pracownik dokończy na odcinku. I sprzedamy na odcinku. Tylko tak się zastanawiam, czy kupić jakąś przyczepę. Zastanawiam, zastanawiam się nad tą przyczepą. Ale no szkoda, by sprzedawać tamte, bo tamte są fajne te przyczepy. Chyba że drugą kupić. Hmm. No i właśnie teraz nie wiem, no w sumie druga by się przydała. W sensie, że druga, że jako osobna, a nie, że dwie złączone. No nie wiem, jeszcze się zastanowię. Ale chyba nie będę jeszcze kupował. Po pierwsze nie mam ciągnika do tej przyczepy. Żeby tak pociągnął tą przyczepkę. Przyczepkę. Przyczepa duża. To ma, ona ma chyba trzydzieści cztery tony pojemności. O, to buraki rosną. Na polu to jest dwadzieścia siedem, tak? Nie, dwadzieścia dziewięć. Kurde, się pomyliłem. dwadzieścia osiem to jest tutaj. Ja to pole zawsze zapamiętam, że to jest dwadzieścia osiem, bo to to pole było pierwsze, które kupiłem w, w dziewiętnastce w ogóle. Jak tam zaczynałem sobie karierę tutaj w dziewiętnastce, to pole dwadzieścia osiem kupiłem jako pierwsze w tym farmingu. Ale wjechałem. I dobra, jeszcze im słomę damy. Zaraz pewnie jak kombajn będzie pełny.
O, teraz z tej strony rurę, rurę będzie miał, więc dobrze. Dobra, tam, daj mi to. Dokoszę sobie. Ja ci już tu zawrócę, bo będzie szybciej, pracowniku. A tutaj wapno będzie wymagane? Nie. Tylko na dziewiętnaście. Na dwudziestej jeden było rozrzucane, roz, kurde, rozrzucane wapno przed tym pierwszym słonecznikiem. A zresztą widzieliśmy na odcinku, że było. Jak chciałem ten słonecznik. Potem jeszcze pracownik talerzował tym fendtem, ja też to chwilę potalerzowałem. No i dobra, tutaj o, przy sypiącym Masseyu Fergusonie. Czekajcie, czekajcie, jeszcze sobie fotkę szczelę na koniec. Sobie fotki porobię. O, albo teraz, jak będzie jechał. I tak, widzowie, ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie na następne odcinki, na poprzednie, jakich nie widzieliście. I cześć!